I dostaliśmy ostatnio od pacjenta takie pytanie, jak odróżnić IBS od endometriozy?
To oczywiście ta diagnostyka obejmuje kilka rzeczy. To jest po pierwsze wywiad. Musimy tą pacjentkę popytać, kiedy ona ma te dolegliwości, bo jeżeli te dolegliwości są w żaden sposób związane z cyklem miesiączkowym, no to już nam bardziej idzie w kierunku IBS. Tak? IBS jest w ogóle takim rozpoznaniem z wykluczenia, więc tak naprawdę jak wykluczamy inne schorzenia, tak naprawdę finalnie gdzieś tam nam lampka się pali o tym IBS-ie. Natomiast w endometriozie dolegliwości są bardzo charakterystyczne, najczęściej. Jeżeli mówimy o zależności od tego oczywiście, którą część jelita ta choroba dotyka, bo pamiętajmy, że to są kompletnie inne objawy. Jeżeli dotyka jelita grubego i to w tym dolnym odcinku, to pacjent ma ból przy oddawaniu stolca, ból miesiączkowy promieniujący do odbytu. To takie dwa główne. I krwawienia mogą być, jak jeżeli choroba jest bardzo zaawansowana. Jeżeli choroba dotyka wyższej części jelita grubego, czyli na przykład esicy, to te pacjentki często podają nie właśnie ból przy oddawaniu stolca, ale na przykład wzdęcie, zaparcie, potem następową biegunkę. I to są bóle zlokalizowane w lewym kwadrancie podbrzusza. Jeżeli pacjent ma endometriozę jelita cienkiego, którego mam 6 metrów, to tam objawów może praktycznie w ogóle takich typowo ginekologicznych nie być. Czyli ta pacjentka może normalnie oddawać stolec, może mieć na przykład prawidłową funkcję jelita, nie mieć ani biegunek, ani zaparć, a na przykład mieć takie masywne wzdęcia. Masywne wzdęcia, które po prostu są związane z tym, że jelito cienkie jest bardzo cienkie, jak sama nazwa wskazuje, i nawet drobne zmiany na tym jelicie potrafią je pozaginać w różny stopień. I ta pacjentka ma odbijania, wzdęcia i to wiele lat można nie mieć żadnej diagnozy. Więc te dolegliwości różnią się w zależności od lokalizacji tej choroby i to odróżnienie nie zawsze jest takie proste, ale tak jak wiesz, z twojego punktu widzenia IBS ma też pewne charakterystyczne objawy, tak?
Mhm.
Czy takie bardziej, które kierunkują właśnie to w kierunku diagnostyki gastroenterologicznej niż w kierunku endometriozy.